Um...
Nowa sprawa?
Nie zgadniesz, och, nie zgadniesz, przyjacielu. Otrzymaliśmy sprawę mroczną, jak nocna mara, brutalną niczym...
Ktoś wstąpił do naszej filii ze sprawą... Ze sprawą Enigmy.
I dlaczego postanowiliście przyjąć to zlecenie? Wiecie, że Enigma... Enigma jest...
Enigma, inaczej hakerska sztuczna inteligencja. Jej twórca prowadzi działalność od trzech lat, zbierając pieniądze w zamian za poufne informacje o innych ludziach. No teraz jest zapewne milionerem, a jednocześnie największą zagadką ulicy. A waszym zadaniem jest?
Naszym zadaniem jest znalezienie jak najwięcej informacji o twórcy Enigmy i zidentyfikowanie go.
Niemożliwe.
Yy, niemożliwe?
Niemożliwe.
Zróbmy coś, aby niemożliwe stało się możliwe.
To jak wy przeciwko światu. Nikt nie chce ujawnienia enigmy. Wszystkim pasuje możliwość kupywania informacji za niewielkie sumy.
Teraz już my przeciwko światu.
Jak to my?
Jesteś moją przyjaciółką. Oczywiste, że na czas tej sprawy musisz nam pomóc.
To jeszcze do ustalenia. Zobaczcie, co ostatnio odkryłem.
Witam w Enigmie. Co mogę dziś dla ciebie zrobić?
Czy osoba władająca tobą wykorzystuje pieniądze do samolubnych celów?
Pytanie już wcześniej zadane. Koszt sto złotych. Odpowiedź. Oj, głuptasie. Gdyby mój twórca wydawał wszystkie pieniądze na siebie, byłby natychmiastowym milionerem. Nie sądzisz, że to zepsułoby przykrywkę?
Co?
Dziękuję za zakup i zachęcam do korzystania z enigmatycznych usług.
Zauważam, iż to psuje nasz najmilejszy trop.
Wiecie co? Bierzemy tę sprawę. Rozwiążemy ją... Rozwiążemy ją choćby... Hmm.
Choćby skały srały.
Choćby skały srały.
Choćby skały srały!
Haha, tacy pewni powodzenia, lecz czy to cokolwiek zmienia?
Bracie, musisz przestać ze swoimi rymami, bo zwiędną nie tylko kwiaty na twej głowie, a i moje uszy.
Siostro, najwyższa z demonów, proszę nie.
Och, na litość latającego potwora spaghetti, możecie choć raz się nie kłócić?
A ty, Lauren, możesz choć raz gadać trochę ciszej? Zaburzasz mój mentalny spokój.